Good evening, ladies and gentlemen.
Dobry wieczór, panie i panowie.
I'm very happy that when we invite our colleague from the Benelux, from Belgium, Ben Vorstermans, to say yes, so he can tell you something about the apple or even pear season in Benelux countries.
Bardzo cieszy mnie to, że nasze zaproszenie przyjął nasz kolega z Belgii, reprezentujący BASF Benelux, Ben Vorstermans, który zgodził się nam opowiedzieć, jak przebiegał sezon produkcji jabłek, ale także gruszek w
So, hello, Ben.
Hello, Adam.
krajach Beneluxu. Witamy.
I would like to ask you about your view, your description of this growing season in Belgium and Netherlands.
Chciałbym zapytać o Twoją ocenę tego sezonu w Belgii i Holandii.
In Poland, it was not easy, but what we saw from media and from talk to our colleagues, there was not such easy as well in your countries as well.
W Polsce nie było łatwo, ale z tego, co widzieliśmy w mediach, czy usłyszeliśmy od naszych kolegów, także i u Was nie był to łatwy rok.
Yes, correct, Adam. We had several challenges.
Dokładnie.
So first of all, in the winter, we had difficulties with product availability.
Stanęliśmy w tym roku przed wieloma wyzwaniami. Po pierwsze, zimą były problemy z dostępnością niektórych produktów, takich jak Dithianon, więc spodziewaliśmy się, że spowoduje to trudności dla sadowników w walce z parchem.
So there was not much Dithianon. So we expect difficulties for the farmers to protect against scab. But luckily for the practice, it was a very dry season.
Na szczęście mieliśmy w tym roku dość suchy sezon,
So we only had, let's say, 15 liters of rain in 80 days.
tylko 15 litrów deszczu przez 80 dni.
So it was very dry in March, April, May, in this period, and it was quite easy to control the scab.
Bardzo sucho było w okresie marzec, maj, więc łatwo było kontrolować sytuację w walce z parchem.
So that was good for the farmers.
I to było dobre dla sadowników.
The pathogen we had most difficulties with was the powdery mildew.
Dużo większy problem był w tym roku z mączniakiem.
So powdery mildew infestations was very difficult or very challenging this year.
Było więcej szkód i trudności w jego zwalczeniu.
The other problem we had this year was frost damage.
Inny problem, który nas dotknął, to uszkodzenia związane z przymrozkami.
So we had a lot of frost damage, two periods, so end of March and then the beginning of April.
Mieliśmy przymrozki w dwóch okresach, na przełomie marca i kwietnia, ale także w połowie maja.
And then also in the mid of May, we also had a lot of frost damage. So, and two things, they were also a disadvantage. So last year we had a very high production apples, and consequently the flowering buds are more susceptible than to the frost.
Sytuację pogarszał też fakt, że rok temu mieliśmy bardzo dużą produkcję jabłek, więc pąki kwiatowe były bardziej wrażliwe na mróz.
The other thing, we also had an early season.
Inny problem to jest to, że mieliśmy wczesny sezon.
So in general, we were 7 days earlier than normal.
Zaczął się on tydzień wcześniej niż normalnie, co poskutkowało wcześniej wspomnianymi uszkodzeniami mrozowymi.
And when the season is earlier, the risk of this frost damage is also increased. So a lot of frost damage also. And then at the end of the season, we had a lot of sunburn.
Pod koniec sezonu w lipcu mieliśmy problemy z oparzeniami słonecznymi.
Unfortunately, in July, we had very high temperatures and the apples were cooking <laughs> on the trees.
Temperatura była tak wysoka, że jabłka wręcz się gotowały na dworze.
So the apples that were outside of the tree in the full light, they were almost burned on the tree.
Owoce na zewnątrz drzewa w pewnym słońcu zostały poważnie uszkodzone.
And this Also caused a lot of loss in yield.
Niestety mocno odbiło się to na zbiorach.
So in general, if we have a look at the yield expectations for Belgium, it's very low.
Szacunki co do tegorocznych zbiorów w Belgii przewidują zbiory na poziomie mniejszym o 30%, 176 tysięcy ton jabłek.
It's, let's say, 30% less than normal year. So we come up with 176 million tons, kilo of apples. So 30% less production in apple because of the frost and because of the sunburn.
Więc zbierzemy 30% mniej jabłek właśnie z powodu przymrozków i uszkodzeń słonecznych.
And you know, also in Belgium, pears are very important.
Jak wiecie, w Belgii gruszki są również bardzo istotne, ale one są mniej wrażliwe na uszkodzenia wynikające z mrozu i mniej dotknięte przez oparzenia słoneczne, więc w tym roku zwiększymy naszą produkcję o 9%.
Pears are less susceptible for this frost and also less impacted by the sunburn. So pears, we even have 9% more production. So in total, it's around 362 million kilo.
Wyniesie ona około 362 tysięcy ton.
So for pear, it looks quite good, but for apple, it was a very bad season.
W kwestii gruszek wygląda więc to nieźle, w kwestii jabłek niestety bardzo źle.
But for Belgium and the Netherlands, we have about the same problems or difficulties.
To było, jeśli chodzi o Belgię. W Holandii mieliśmy do czynienia z podobnymi problemami,
In the Netherlands, we have this advantage.
przy czym w Holandii zaletą jest wszechobecność wody wokół sadów.
We have a lot of water around the orchard. So the water we can use to protect our trees against frost by this overhead sprinkling.
Zawsze można z niej skorzystać, by chronić sady przed przymrozkami z wykorzystaniem zraszaczy nadkoronowych.
And over there, the frost damage was much less, and also the sunburn was much less.
W związku z tym uszkodzenia mrozowe czy oparzenia jabłek były znacznie mniej dotkliwe.
So nevertheless, we still had around 14% less production compared to last year, and the yield would be until 243 million kilos.
Tym niemniej zbiory w tym sezonie były o 14% mniejsze niż w ubiegłym roku. Wyniosą 243 tysiące ton.
So 14% less production. But also for pears over there, not much impact.
14% mniej. Jeżeli chodzi o gruszki, tak jak powiedziałem, nie były zbyt mocno dotknięte zjawiskami pogodowymi i oczekujemy więc około 370 tysięcy ton gruszek.
And over there we have a normal production. We expect to have around 370 million kilo production. So in general, yeah, a very challenging season <laughs> again, <laughs> like we see the last couple of years.
Podsumowując, sezon pełen wyzwań, tak jak to było przez ostatnich parę lat,
This year we have something going on, and this year it was everything together.
w tym roku dotknęło nas wszystko. Wczesny początek sezonu, mróz, oparzenia słoneczne,
So frost, sunburn, early season, lots of difficulties, let's say.
We didn't want to compete with you our list of problems with hails in Poland or also frost, so it is under sky production, so it's always like this.
dużo wyzwań. Zawsze możemy porównać nasze problemy z produkcją w Polsce. Przeszkadzał nam na przykład grad czy przymrozki.
But I think we shouldn't forget about one big issue which was touched everybody.
Uprawa jabłek pod gołym niebem zawsze będzie z takimi rzeczami się borykać.
Doesn't matter if he's in the fruit industry or not. I talk about COVID. How you see this impact on the fruit industry, and also you as a consumer?
Jest jeszcze jeden duży problem, który chciałbym poruszyć. Dotknął on przecież każdego. Pandemia koronawirusa.
Maybe you are buying more apples now or something like that, or people see this shopping behaviors, or how you see for the grower side COVID influence?
Jak oceniasz wpływ pandemii na biznes owocowy? Jak oceniasz to też ze strony konsumenta? Może kupujesz teraz więcej jabłek, odbija się to jakoś na nawykach kupujących?
Yes, for the moment we are picking our pears.
W Holandii i Belgii obecnie mamy zbiory gruszek.
Pear is the most important in Belgium and Netherlands. And so until next week we do the picking, and we see it was very difficult to find a lot of fruit pickers.
Kończymy w tych dniach. Problematyczne było znalezienie chętnych do zbierania gruszek.
So a lot of Eastern pickers, a lot of people come from Eastern Europe to help us pick the fruits.
Dużo osób przyjechało ze wschodniej Europy, by się tym zajmować i pomóc nam w zbiorach.
But we see it's very difficult to get these people into the Benelux to help us picking.
Niestety nie było łatwo, żeby ci ludzie dostali się do nas, do Beneluksu.
But We are quite lucky. We have an early season this year, so we also have a lot of students who can help us.
Dzięki wczesnemu sezonowi do zbierania mogliśmy zaangażować wielu studentów.
This year we have around 5,000 students who can help us with this picking of the pears.
Szacujemy, że było to około 5000 studentów i przez najbliższe tygodnie także oni będą zbierać owoce.
And we need to pick them within the 3 weeks. And we see we have a lot of help from students this year. So that's quite positive.
To pozytywne, to cieszy.
But for the people who come from abroad, we see we need to do a lot of screening.
Dla tych, którzy przyjeżdżają do nas z zagranicy, trzeba ich badać przed wjazdem do kraju.
We need to check if they are COVID tested, and then we have to screen each day the temperature.
Codziennie przeprowadzę rutynowe badania na wypadek, gdyby zarażeni byli oni koronawirusem.
And also for the housing, it's difficult that we should respect the distance. All the people need to wear these masks to avoid contamination.
Wszystko to dotyka także zakwaterowania. W końcu należy też zachować dystans społeczny.
So it's quite, quite difficult.
Wszyscy muszą nosić maski.
What we also see on the production or the consumption or the logistic, let's say, there's an increased interest from the consumers to buy local food.
Jeżeli chodzi o nawyki konsumenckie, zauważyliśmy, że ludzie są zainteresowani kupowaniem lokalnych produktów.
So this season, because of the COVID, we believe people are more interested to eat fruits, to stay healthy, and also to eat more local food.
Mamy wrażenie, że przez COVID ludzie są bardziej skorzy spożywać owoce, by utrzymać się przy zdrowiu.
So that's something we really see.
Plus bardzo widoczna jest wcześniej wspomniana chęć kupowania produktów.
But for export, of course, it's also difficult for the Benelux to do these sales of the pear and the apples to other countries because of COVID.
Niestety koronawirus utrudnia państwom Beneluxu eksport gruszek i jabłek.
Okay. And maybe last question, because we've seen many years that you switch in both countries from apples to pears.
Teraz ostatnie pytanie. W obydwu krajach zmieniacie nacisk z produkcji jabłek właśnie na gruszki.
Do you think that this trend is still ongoing, or it's rather end of the story and enough in your countries?
Czy myślisz, że to zjawisko jest nadal aktualne? Czy raczej macie wrażenie, że należy skończyć z przerzucaniem się tak bardzo na gruszki lub wobec tego, że pojawiają się jakieś nowe odmiany jabłek, poniekąd jako jakaś alternatywa dla popularnego u Was Elstara
Or, for example, you can see new variety of apples instead of course, Elstar is always in Netherlands very important. You can see maybe new varieties which are promising, so growers would not say come back to apples, but at least stay with apples in the production, like in Belgium, instead of Jonagold, for example, some replacement.
i sadownicy może zostaną przy sadach jabłoniowych? Może w Belgii są teraz jakieś ciekawe alternatywy dla Jonagolda?
Yes. Yeah, in general, this trend is still continuing.
Cóż,
So each year we replace about 200 or 300 hectares of apples, and we switch it mainly to pears.
w każdym roku między 200-300 hektarów sadów jabłoniowych zmieniamy na inne owoce, głównie gruszki.
So mainly in Belgium, we see a little increased interest in grape and also in these berries and strawberries and cherries that are replaced, but it's mainly replaced by pears, and it will continue like that.
W Belgii widzimy zwiększone zainteresowanie winogronami i owocami jagodowymi, na przykład truskawkami, ale też czereśniami, by zastępować nimi jabłka.
We also do a lot of investigation in new varieties and apple varieties, but it's
Tym niemniej wciąż najbardziej rośnie znaczenie i popularność gruszek. Sporo też badamy nowe odmiany jabłek.
promising, but it's not already in production, let's say.
Wygląda to obiecująco, lecz wszelkie innowacje nie są jeszcze stosowane w fazie komercyjnej.
So I think within the next couple of years, this trend will continue.
I przez najbliższe kilka lat powyższe tendencje powinny się utrzymać.
Okay, Ben, so in almost 10 minutes in the flash, we've been able to see the situation in Benelux.
Dobrze, Ben. Bardzo się cieszę, bo w ciągu 10 minut przedstawiłeś nam sytuację sadownictwa w Beneluksie.
And I would like to thank you very much in my name, but also in the name of the viewers for the time and very interesting and good informations.
Chciałem Ci więc podziękować w imieniu moim, jak i naszych widzów za sprawdzone i bardzo, bardzo ciekawe informacje. Dziękuję serdecznie.
So thank you very Very much.
Yeah, you're welcome.
Nie ma problemu.
Very welcome.
Yeah, and we wish you a healthy time and for your growers a good season.
Życzymy Tobie, jak i Waszym sadownikom udanego sezonu i przede wszystkim dużo zdrowia.
Yes, for you and in Poland the same. Good production.
Również dla Was i dobrej produkcji.
Okay, thank you very much.
Goodbye.
Dziękujemy. Do widzenia.